Elo, tutaj Kozipel, to jest kolejny odcinek i dzisiaj prawdopodobnie zaczniemy nową serię z Among Us. W tym odcinku jeszcze nie będę grał, tylko pokażę wam serię najdziwniejszych chyba takich screenów z akcji, jaka mi się ostatnio, ostatnio przydarzyła w Among Us. Gościu miał po prostu zbugowaną mapę, bo jakąś datę sobie tam złą ustawił w komputerze. E, Potem jeszcze pokażę poradnik, jak zdobyć taki sekretny kolor. Bo w Among Us można znaleźć właśnie taki zielony kolor, jakby nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu taki kolor ciemny zielony, ale o, to jest taki lekko jasne i z góry jest taki bardziej biały. A zaczniemy od screenshotów. E, żeby tutaj mieć tą mapę, co tutaj jest, to trzeba w komputerze, to tylko na komputerze działa i na komputerze trzeba sobie ustawić datę pierwszego kwietnia. No jak widzicie, po prostu Weapons było w stronę Medbaya tutaj. Medbay i był w stronę Weapons. Te, to jest zero dwa. Czy tam O dwa, jeszcze nie wiem, jak to się konkretnie mówi. E, Tam z tyłu chyba jest navigation. Jak tam jest navigation. I to jest fajne, bo na tej mapie potem jeszcze byłem impostorem. O, tutaj jak widzicie był Upper Engine. E, tutaj było wejście do reaktora. Trudno się rozczytać, dlatego mówię. Tutaj był Lower Engine. E, tutaj był korytarz, tam właśnie widać Electricala. Tak wyglądał storage. Tutaj tak widzicie, no na tamtą stronę szły Shields. No, ten Communications był do, tak po prostu odwrócony. O, tak wyglądało Shields, było całkowicie po drugiej stronie. O, kamery też zbyt fajnie nie wyglądały. O, i tutaj to mnie chyba najbardziej rozwaliło. Y, Najmocniejsze moim zdaniem pomieszczenie to jest właśnie Electrical i Upper Engi- Engine. O, Communications też. Tak wyglądało, to jakieś kolejne zdjęcie zero dwa i to już jest koniec. Da, teraz przechodzimy już do poradnika. E, musicie zainstalować aplikację F X File Explorer.
Ja ją sobie teraz załaduję. Nie musicie przewijać, bo to się krótko ładuje ta aplikacja. Ja akurat już to testowałem, to mi działało. Tylko mi się to włączyło, bo gra coś się zbugowała. I po prostu mogłem sobie zmieniać skiny, bo się jak ktoś jeszcze ma ten zielony, to nie można zmieniać skina. Najwyżej raz na jakiś czas, jak się gra zbuguje, to można sobie wybrać czapkę. A można też wybrać kolor, no ale wtedy gra się całkowicie buguje i po prostu się traci ten kolor. Więc nie polecam za bardzo zmieniać kolorów. Dobra, jak już mamy tą aplikację, to dajemy otwórz. Tutaj dajemy accept, trzeba im zezwolić, bo inaczej tego nie zrobimy. E, teraz dajemy tego trójkąta, żeby się cofnąć. Tego nie zaznaczamy. I teraz wchodzimy do Mine Storage. E, tutaj wchodzimy w Android. Fa, wyszło mi z tego. No. Teraz w Android już klikamy w datę i szukamy gry z ikoną właśnie Among Us i to się nazywa Space Mafia tam na samym końcu, bo to jest stara wersja, to stara nazwa Among Us. I teraz wchodzimy do Player Prefs. Tak. F X Edit. Teraz tutaj zmieniamy na jakąś liczbę powi- powyżej czternastu powinno zadziałać. Dobra. Teraz sprawdzimy, czy to już zadziałało. Bo jest szansa, że to nie działa, bo to nie zawsze wychodzi. Online. Da, wchodzimy w... No i jak widzicie, działa. Mamy naszego sekretnego skinka. Widzicie, no udało nam się. O lol. Właśnie ja tutaj sobie zmieniłam kolor. I właśnie wtedy mi się to zepsuło. Ej, czy wy to widzicie?
No nie wiem, przez chwilę miałem jakiegoś buga. Jak widzicie, akurat czasami można właśnie sobie wybrać jakąś czapeczkę. Czy różne czapeczki jakieś można na tego skina ubierać. Ale nie zawsze. Czasami jest szansa, że po prostu się wyświetli wam taki zielony gościu w takim zielonym kombinezonie. Dobra. Bo wiecie co? Że spróbuję zagrać jedną rundę. Na szybko. To jest mało osób. Tak gdzieś, gdzie jest dużo osób. O, jest. O, em, to jest podstawa czatu w lobby. Znaczy takie wypieprzaj, piwerko, banet. Głupi jesteś, w poprzedniej rundzie na mnie zagłosowałeś, ale nie byłem impostorem, a mówiłeś, że wentowałem. Tak wygląda właśnie typowe lobby w Among Us. Ej, oksygeny. Dobra, lecimy. Okej. Zrobimy kabelki. A też jest taki mem z kabelkami, nie wiem. Czy wy go znacie? Ja wam to może powiem potem. Okej. No jak najszybciej wywalamy różowego i można kończyć odcinek. Chyba że się okaże, że jeszcze został jeden impostor. To będziemy mieli przegrane na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Chyba że opuści.
Okej. Ile z impostorów? Czy jeszcze jeden został? Teraz tu jest niebezpiecznie. Wiesz co? To jest czarny. No i kurde, i czarny mi zablokował przejście do kafeterii. Dajmy na niebieskiego. Dobra, teraz pewnie wyjdzie, że żółty był impo. Serio? Dobra, to wszystko na ten odcinek. Papa.